Cześć, ja jestem Przemek i zapraszam Was na kolejny test BMW R Nine T opcja 719. Wibracje klasycznej sztuki motocyklowej. Zapraszam do oglądania. Kiedy nostalgia spotyka się z nowoczesnością, powstaje coś wyjątkowego. A jeśli to coś jest motocyklem BMW R Nine T w opcji 719, to mamy do czynienia z prawdziwym arcydziełem. Pozwólcie, że oprowadzę Was po tym zjawiskowym motocyklu. BMW R Nine T w opcji 719 to prawdziwa uczta dla oczu. Klasyczne linie, które zna i kocha każdy fan motocykli, zostały tu ożywione smaczkami nowoczesnego designu. Przeszycia na siedzisku są równie atrakcyjne co ergonomiczne, a posrebrzane elementy takie jak osłony silnika czy tłumiki dodają temu motocyklowi nieco błyskotliwej elegancji. Ale BMW nie zadowoliło się jedynie zniewalającym wyglądem. Opracowano tu pakiet technologiczny, który zadowoli najbardziej wymagających entuzjastów motocykli. Podstawą jest tu silnik o pojemności 1170 cm3, osiągający aż 110 koni mechanicznych przy 7750 obrotów na minutę. Moc przekładana jest na koła za pośrednictwem sześciobiegowej skrzyni. Dzięki temu motocykl bez problemu radzi sobie zarówno z szybką jazdą po autostradzie, jak i leniwym krążeniem po mieście. Jeśli chodzi o jazdę, BMW R Nine T w opcji 719 jest prawdziwym mistrzem. Jego niski środek ciężkości oraz precyzyjnie dostrojone zawieszenie zapewniają niesamowitą pewność jazdy, niezależnie od tego, czy to zakręty w górach, czy ciasne uliczki miasta. Ten motocykl jest jak ryba w wodzie, a dzięki systemowi ABS, opcjonalnym systemom wspomagającym jazdę, takim jak kontrola trakcji, tryby jazdy, jazda jest bezpieczna, ale jednocześnie pełna emocji. A jeżeli mówimy o trybach jazdy, to mamy do dyspozycji trzy. Tryb dynamiczny, tryb road drogowy i tryb rain na śliską nawierzchnię. Wtedy kontrola trakcji jest najbardziej wyczulona, a reakcja na gaz jest nieco opóźniona. Z tych nowoczesnych systemów nie zabrakło również tempomatu, który jest tutaj dostępny.
Ale zwróćcie uwagę na szczegóły. Wysokiej jakości materiały i świetne wykończenie w każdym calu. W opcji 719 mamy do czynienia z wyjątkową jakością. Motocykl malowany jest ręcznie, a proces ten może zająć nawet do 25 godzin. To widać, to czuć. To BMW R Nine T w opcji 719. A więc podsumowując, czy BMW R Nine T opcja 719 jest wart swojej ceny? Zdecydowanie tak. Jest to motocykl dla kogoś, kto szuka czegoś więcej niż tylko środka transportu. To motocykl dla kogoś, kto docenia zarówno klasyczny design, jak i nowoczesne technologie. Dla kogoś, kto kocha motocykle i chce doświadczyć czegoś naprawdę wyjątkowego. Czy jest to motocykl dla Ciebie? Odpowiedź zależy od Twoich oczekiwań i priorytetów. Ale jedno jest pewne. BMW R Nine T opcja 719 jest niezaprzeczalnie jednym z najpiękniejszych i najbardziej emocjonujących motocykli na rynku.